Państwo, Bill Gates, twórca Microsoftu, zwykł ponoć mawiać, że do najtrudniejszych zadań wybiera nie tylko tych najzdolniejszych, ale i tych najbardziej leniwych, bo oni zawsze najszybciej znajdą sposób na to, żeby sprawę załatwić szybko.
Tak, i żeby mieć to z głowy, więc teraz mój ulubiony temat absolutnie. Troszeczkę o lenistwie. O, ja w tym do perfekcji doszłam.
Ale nie o prokrastynacji, żeby było jasne, czyli o przesuwaniu spraw na później.
Nie, nie, w tym też jestem mistrzem.
Nie jesteś, nie jesteś samotnym żaglem na tym oceanie, moja droga.
<laughs> Jestem mistrzynią ostatniej chwili. I za to cię lubię i dlatego się tak dobrze rozumiemy. Tomek Łysakowski, socjolog, psycholog.
Tomasz Łysakowski.
Tomku, no to jest rozmowa, troszkę taki hołd, który oddajemy lenistwu, bo ono też potrafi być twórcze.
Mhm. Oczywiście pod warunkiem, że jesteśmy inteligentni, bo niestety nieinteligentny leń może nie wpaść na wiele pomysłów.
To prawda i kanwą do rozmowy są życiorysy pięciu wybitnych leni.
Mhm. Mhm.
Leniuchów, żeby nie powiedzieć, bo tak sami o sobie mawiali.
Tak.
Między innymi John Lennon, Ernest Hemingway, Winston Churchill, Woody Allen i Ronald Reagan.
I Ronald Reagan.
Mhm.
Nie mogą narzekać na mm, słabe portfolio ci wymienieni panowie.
Tak, ale zobaczmy. Chodzi o to, że każdy z nich zajmował się czymś, co było jego pasją. Bo jak my sobie opowiadamy o tym byciu leniem, nie leniem, to pamiętajmy, że mówimy o dwóch takich różnych kategoriach.
Mhm.
Taki na przykład Reagan mógł sobie spać w ciągu dnia, czy Churchill, i potem prawdopodobnie absolutnie jest prawdziwe, że podejmowali lepsze decyzje, że wpadali na lepsze pomysły. Natomiast problem jest...
W sensie drzemki.
Tak, bo, tak, bo na przykład to lenistwo takie w ciągu dnia sprawia, że my jesteśmy w stanie bardzo dobrze regenerować siły.
Takie drzemki.
I potem jak wstaniemy, to tak jak tutaj Churchill chyba bodaj mówił, że ma dwa dni, a nie jeden dzień. Dlaczego? Bo jesteśmy najbardziej produktywni te kilka godzin po wstaniu. I jak się prześpimy w ciągu dnia, to tak będzie.
Mhm, mhm.
No, druga sprawa to jednak jest, są takie zwykłe nasze obowiązki, gdzie okazuje się, no bo super byłoby. Ja myślę, że dziewięćdziesiąt procent naszych telewidzów w tym momencie, gdyby mogło, to by w ciągu dnia chętnie spało. No niestety, nie każdy pracodawca daje możliwość przespania się w środku.
Tak, sprawa drzemki za dnia zmienia się i
Ale też...
Mhm.
percepcja tej drzemki zmienia się po wyjściu z przedszkola. Nie wiem, czy ty lubiłaś.
Na przykład.
Ja nienawidziłem drzemek w przedszkolu, a później o nich marzyłem.
Nie, też nienawidziłam drzemek w przedszkolu.
Tak.
Tak jest, ale też chodzi o to, że trzeba umieć się zdrzemnąć, odpłynąć i się
Mhm.
Mm.
zregenerować, bo te szybkie drzemki są naprawdę bardzo fajne.
Tak.
Ale już dosyć o drzemkach, bo tu już próbowałeś dojść do wątku, a my tu miliony dygresji.
Mhm. <laughs> Tak, tak.
Wybacz.
Mhm. Oczywiście. Chodzi bardziej, nawet nie chodzi o samą drzemkę. Jakbyśmy sobie popatrzyli na jedną rzecz, która wszystkie te osoby łączy, to takie, powiedzielibyśmy, zarządzanie czasem.
Łączy.
Oni potrafili tak sobie zarządzać czasem, żeby ich wewnętrzny leń był szczęśliwy, a jednocześnie, żeby z tego, że są w stanie się zregenerować, mieć tego wewnętrznego geniusza uwolnionego.
Co to znaczy? Bo to ładnie brzmi, ale jak ktoś na fakty i życie przekłada.
A zaraz powiem. Na przykład okazuje się, że w wielu krajach teraz skraca się dzień pracy. A dlaczego? Bo jak pracownik przychodzi, to okazuje się, że czy on robi sześć godzin, czy dziewięć godzin, czy dwanaście, to prawie to samo zrobi. Nawet gdyby temu pracownikowi powiedzieć, masz do zrobienia to, to, to i to. Jak zrobisz w osiem godzin, to jesteś wolny, a po pięciu możesz być wolny, może w cztery zrobi.
Możesz pójść.
Dlaczego? Bo będzie zmotywowany.
Dokładnie.
Ten wewnętrzny leń będzie go motywował, żeby osiągnąć i zrobić wszystko, co ma zrobić.
I żeby on sobie wrócił do domu i mógł, Tomeczku, zrobić to. Wiesz, zrobić to. Ja cię przepraszam, mój wewnętrzny leniu, że ja cię zaniedbałam. Ja cię strasznie przepraszam, że mało śpię. Co jeszcze? Inspiruj.
Oj, chodzi o to, że wcale nie jest tak, że ci lenie mhm. będą w każdej sytuacji odpoczywać, bo jak mamy pasję, to jak sobie wygospodarujemy czas, żeby zrobimy tę pracę szybciej, ale mamy tę motywację, tę marchewkę, to my potem rzucimy się w tę pasję. Oczywiście ja wiem, że dla niektórych pasją jest spanie, ale dla większości tą pasją wcale nie będzie spanie, to będzie tworzenie czegoś nowego, nie wiem, kręcenie jakiegoś filmu, czy na przykład e, zajmowanie się dziećmi, czy to, to cokolwiek, co, gotowanie, tak, tylko to jest coś, co lubimy, a nie za to, za co nam płacą.
Gotowanie, milion rzeczy.
Mówi się o motywacji wewnętrznej i zewnętrznej. Zewnętrzna to nam ktoś zapłacił, ale wewnętrzna to jest to, co ja lubię robić sam z siebie. I tutaj właściwie pole popisu jest niesamowite.
Czyli mówiąc o tym, masz na myśli, że pasja pomaga, mhm. jeśli się ją odkryje i kultywuje, ujarzmić wewnętrznego lenia i dobrze nim zarządzać?
Tak, bo chodzi o to, że jak dobrze pójdziemy, tak, to, bo co to jest ta pasja?
Dopieszczać.
To jest coś, co jak robimy, to mamy tak zwane flow. Flow to oznacza, że w tym momencie samo się robi.
Samo się robi, nie wiadomo kiedy jest gotowe.
Tak, jak patrzę na zegar, o Jezus Maria, osiem godzin minęło, a tak mi było fajnie.
Tak jest.
I teraz, jeżeli ja mam jakieś zadanie, pracoholicy są, są niektórzy ci, co mają flow na pracę, chociaż większość pracoholików to pracuje nie z flow. Ale jak patrzymy sobie, to jeżeli ja mam to flow i wyczuję, to teraz ja mogę to zadanie robić, zrobić sobie z niego nagrodę. Ta koncepcja się nazywa na przykład temptation bundling, czyli robię coś, co bardzo lubię i łączę to z tym, czego tak nie lubię, a do czego chciałbym się zmotywować. Ale mogę też po prostu oddać się temu, polecieć. Tylko tutaj czasami wtedy zdrowie psychiczne może ucierpieć, bo jak naprawdę robimy coś, co mamy flow, to wszystko. Dzieci, rodzina, inne rzeczy schodzą na dalszy plan.
Tomek, myślisz, że koło wymyślił też jakiś taki leń obibok, bo chciał szybciej sobie przewozić materiały, szybciej się przemieszczać?
Pewnie tak, chociaż pamiętajmy, że dużo tych pierwszych wynalazków prawdopodobnie powstało metodą prób i błędów. Nie wiem, no jak komuś jakieś zioło wpadło do tego wywaru, co potem robił, stwierdził, że smaczniejsze.
Tak.
Potem, no faktycznie, no tak.
Przechodził obok lasu, który się spalił, a tam razem z nim jakaś sarenka spróbował, okazało się, że dobre, no i już mamy kebaba na przykład.
Tak. Oczywiście, tak. Ale koło rzeczywiście, koło zakładało jednak chyba trochę dużo, znaczy takiej jakiejś pracy, dlatego że pamiętajmy, że były cywilizacje, które na koło nie wpadły. To nie jest tak, że wszystkie od, wynalazły koło. Oczywiście wcale nie znaczy, że mieli tam wozy na kwadratach, ale w tym momencie w ogóle wozów nie mieli i wszystko musieli nosić. Faktycznie jakiś prawdopodobnie racjonalizator, powiedzielibyśmy. Ja nie mówię o nich lenie. Mówmy racjonalizatorzy. Ci, którzy sprawiają, że nie tylko ich życie, ale później nasze jest łatwiejsze.
Proszę Państwa, dobre rzeczy mogą brać się z lenistwa, ale pod warunkiem, że ten leń będzie podany w sosie z pasji.
Tak.
Inaczej może być ciężko.
Tak jest.
Dziękujemy Ci bardzo, Tomaszu.
Dziękuję.
Super. Jestem zbyt leniwa, żeby powiedzieć, co dalej, wiesz?
Ale mamy magiczny przycisk play i Państwu to wszystko wyświetlimy.